Cześć, z tej strony Hysi, czyli Śnieżynka. Tak wiem, to jest mój taki ten. I witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku książki pod tytułem Patrznijmy.
Nie było widać.
Cicho. E, wiem, że książki nie było widać. <laughs> Tak, mama tutaj podpowiada, która koło mnie siedzi. Dobra, zaczynamy. Będę losować jakieś zadanko. Chyba, że mama, wylosujesz mi jakieś zadanko? Dobra, mama mi losuje zadanie. No dobrze. Ta strona zaraz się wyładuje. Dodaj jej energii. Okej. Nie mam jak trzymać energii.
Jaskrawe kolory weź.
Czemu?
Energii jej dodaj.
Ale tu jest szara energia. Tu i teraz na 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 na. Tylko zbudzenie jest. Śmiało idź po prąd. Na nieodkryty ląd. Uwierz w siebie. Mamuś, nie goń Tosi. No weź ją wypuść. Czego ją zamknęłaś? Mama, <laughs> weź to. Mama, <laughs> przestań. Wiesz, że to wklejam na YouTube'a? Głupko. Czekajcie, utworzę Tosię. Tosiu, przedstaw się. Chodź tu. No, przedstawisz się moim widzom? To jest Tosia. Chcę ją wypuścić, ale... Fajna mi... O Jezu, jak się zlękłam! Głupi królik! Złapiemy. Dobra. Dodajemy energii. Energia dodana. Spoko. Właśnie, upiększałam trochę książkę i wam pokażę to. Czekajcie. Tosiu, zostaw książkę pod tytułem. Już wam pokazuję. Uh! E, na przykład, gdzie tutaj jest ubryć zęby zamiast je myć, to dodałam, czym to było robione, czyli ketchup, e, materiały ketchup, pizza i ser. Dobra. Co jeszcze upiększałam? Tego nie upiększałam, tego nie robiłam w ogóle. Czekajcie, zaraz to znajdziemy. Znajdziemy coś, co upiększałam. O, tutaj jest. Hysi, dwudziesty drugi zero szósty i Zenek. Tak, Hysi to jest śnieżynka, więc nie dziwcie się, jak czasem na moich tych będę mówić z tej strony Hysi, ponieważ Hysi to jest śnieżynka. Dobra, upiększyłam też to. Tu są te włosy, ale to...
I tak. dwudziesty drugi, zero szósty, dwa tysiące piętnasty rok. Śnieżynka, grzyw, ścięcie grzywki Hysi, pamiątka, włosy z grzywki. I tak to upiększyłam. Tu nasza piękna pani. I nie chcę mi się więcej szukać, więc słuchajcie, dzisiaj tylko wam pokazałam i zrobię dwa zadania, czyli jedno już zrobiłam z mamą i teraz zrobię jakieś drugie. Tosiu, chcesz ze mną zrobić zadanie? Proszę, masz książkę pod tytułem. No dobra. Wezmę gdzieś, złapię i otworzę. Dobra. Wytnij powiedz nad biurkiem. No nie mam biurka. Dyplom. Jesteś w połowie książki. O! Przechodzisz na kolejny... Na kolejny level drugi. Brawo. Spoczko. Data. Który dziś jest? Czyli książkę pod tytułem trzeba robić zadania od początku. No dobra. Czyli, czyli teraz robimy już zadania od początku. Czyli wytnij zakreskowane pole, włóż rękę w paszczę i zrób fotkę. Nie muszę robić fotki, bo dla, dla nas nagrywam. Zaraz do was wrócę. Nasz lęk, tu i teraz, na, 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 na. To tylko złudzeniem jest. Śmiało płyń pod prąd na nieodkryty ląd. Tosiu, psik, to moje truskawki. Moje! Tosia, oddawaj mi truskawkę. Dobrej jakości truskawki z jogurtem, które głupi królik chciał mi zabrać.
Nie chcę truskawki, bo zaraz do szkoły idziesz.
Dobra, zrobiłam.
Hej! Magda, za dziesięć minut musisz wyjść do szkoły, wiesz o tym?
Wkładam do ryja. Wiem.
No, to się zbieraj. Raz, dwa.
O dwadzieścia mam wyjść, jak mam o pięćdziesiąt lekcje? Po co? E, dobra, tutaj niestety musiałam przykleić na mojego, możesz na mnie liczyć. Ale to nic. Tutaj jest mój potworek. Ojku, co ja to zamknęłam? Dobra, kolejne zadanie. Zamknij książkę tutaj. Cart Art Delt. Cart, Cult Alt Delt. Książka zamknięta. Dziękujemy za to, że pani u nas była. O, książka otwarta. <laughs> Zrób hełm z tej książki. Tutaj...
To jest Fafik. Fafik będzie wracał co kilka stron. Oswój Fafika, to już zrobiłam. Zapisz w chmurze. Cloud. Mm. Królik mi fryga dryga przy książce, Jezu. Tośka, uważaj, nie, nie, weź się, się nie ten, nie, nie pierdyknij gdzieś o coś. Musisz mi wąchać tyłek? Zapisałam w chmurze oczywiście Hysi, czyli mnie. Dobra, wytnij aureolę, noś na głowie. Dobra, to już zrobimy w następnym odcinku. Książki pod tytułem. To tyle ode mnie na dziś. Niestety tylko sześć minut nagrałam, ale muszę iść do szkoły. Pa, pa! No to Was żegna miło, serdecznie Hysi. Jeżeli bym czegoś jeszcze nie nagrała, na przykład dzisiaj po szkole albo coś, to miłych wakacji. Nie zabijcie mi się tam. Nie złamcie nogi. Wszystko, wszystko, wszystkiego dobrego Wam życzę, Tosiu. Tosia też Wam pewnie życzy wszystkiego dobrego, tam się chowa, jak widzicie. Tak, no to... O, patrzcie. Życzę wam wszystkiego miłego na wakacjach. To tutaj Tosia. Pa, a muszę sobie jeszcze chwilę pobiegać, zanim mnie Madzia złapie. Tak, no to było tyle ode mnie i od Tosi, więc żegnam Was, Hysi, miło i serdecznie. Miłych wakacji.